Cześć wszystkim, tu WoWNiedzwiadek i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Elder Scrolls 3 Morrowind. Jak pewnie pamiętacie, w poprzednim odcinku pomogliśmy w ucieczce Merze Milo z Ministerstwa Prawdy. Teraz musimy się z nią spotkać w Holajaman, czyli w jakimś klasztorze i dostać stracone przepowiednie. Powinienem iść do doków Ebonheart, dlatego też teraz się tam udamy i spotkać się z jakąś przyjaciółką Milo, która zabierze mnie do Holajaman. A więc wyruszamy. Nie, tutaj tędy nie, oczywiście, że nie. Tutaj trzeba pewnie wejść. Pokoje Wielkiej Rady. Ciekawe, co tutaj będzie. Nie no, tutaj wystawnie się odstawili wszyscy, tylko ja taki jakiś niespecjalnie ubrany dobrze, odpowiednio.
Oh, come on, leave me alone.
A ty co mi możesz powiedzieć? Może jakaś specjalna ta... Nie, nie znajdziemy tutaj nic na temat właśnie tego doku na wschodzie bodajże.
Let's get this over with quick.
Okej. Podejrzewam, że to jest jedyny dok tutaj, bo ja tutaj jak na razie zejścia nie widzę nigdzie na dół. O matko, o matko, tu jest most, to trzeba pewnie tędy i tam pójść. Ale to już byliśmy przed chwilą. Okej, tutaj może jakoś? Jakieś przejście? Nie, tutaj na pewno nie. Raczej nie wydaje mi się. Na górę też nie, bo to jest jakaś w ogóle wieża. A tutaj jakoś... Będziemy błądzić jak zwykle. O, jesteśmy na moście, wspaniale. I tutaj widzę, że jest jakieś zejście, więc zaraz się tam udamy. Jak wyglądają tutejsi strażnicy? Caius! Co ty tu robisz? Miałeś być w Tamriel. Siema. Jak to jesteś oficerem Legionu Imperialnych? Przecież byłeś szefem ostrzy. Tak, żeś się stoczył naprawdę? Musisz... Jeszcze nie oszukiwał w ogóle, że nie, że został odesłany. A ten siedzi se w Ebonheart i po prostu dołączył do imperialnych, po prostu bez przesady. I się jeszcze przebrał dla niepoznaki. Już widział, że go rozpoznałem, więc się przebrał szybko i znowu idzie. Okej. Gdzie tutaj jest dok? Wow. Co to jest za miasto? Czy to jest to, co sądzę, czyli Vivec? Tak, bo tam widzę Ministerstwo Prawdy, czyli ten wielki kamulec unoszący się w powietrzu. A tu jest w ogóle jakiś smok. Fajnie, fajnie. Ładnie to wygląda. Z przodu zobaczmy. Piękne stworzenie. Okej, tutaj powinniśmy pogadać z jakąś kobietą, tak? Z kim dokładnie? Blata Hateria. Mam jej powiedzieć, że to Mera Milo mnie wysłała i że chce iść na ryby. Nie no, czemu nie? Mogę iść na ryby. Blata Hateria, cześć. Nie znam cię. Mój przyjaciel powiedział, że chcesz iść na ryby. Czemu nie mogę? Znam dobre miejsce. Świetne, świetne połowy. Moja przyjaciółka Mera Milo mówi, że to jej ulubione miejsce do połowów. Jesteś gotowa? No jasne. Okej. No to teraz goodbye i powinniśmy wyruszać, tak? Czy co? Teraz travel jeszcze trzeba. A, okej. Azura's Coast Region. Czyli region wybrzeża Azury. Witam cię, Wewrana Arion. Coś tam. A raczej cóż tam. Jestem Wewrana Arion. Ten. Kapłan w Holajaman. Nasz klasztor jest tutaj na tej wyspie. Musimy iść do góry po jakichś schodkach. Wejście jest ukryte za jakąś magiczną tarczą. Musimy czekać lub odpoczywać z przodu tej ścieżki i portal się otworzy tylko i wyłącznie podczas wschodu i zachodu. Okej. Bo ponieważ są to magiczne godziny święte dla Azurów. Mera Milo powiedziała nam o twoim przybyciu, możesz ją znaleźć w bibliotece z mistrzem Barelo. Później mogę zorganizować powrót do Vivec, kiedy będziesz gotowa. Okej, to lecimy. Nie będziemy tutaj czekać dopiero przed tym wejściem, żeby odpowiednią godzinę tutaj znaleźć. Może save'nijmy, bo tutaj nie wiadomo, jakie kreatury mogą się czaić. W ogóle to jest chyba pierwsza wyspa, na której jesteśmy. Czy to nie jest w ogóle wyspa? Nie no, jakaś wyspa jest. Nie, byliśmy już na kilku. No tak. Byliśmy w Telfyr, byliśmy gdzieś tam jeszcze. Ebonheart to też jest chyba wyspa jakaś mała. Na której jest głównie miasto. Ładnie to wygląda. Bardzo ładnie. Noc szczególnie w tym Morrowindzie. O, tutaj już przeciwnicy widzę. Szczurki. Zaatakujecie mnie, czy jesteście przyjazne? O, przyjazne! Fajnie. Jak was nazwać? Ej, nie bij mnie. Kto mnie bije? Ej, szczur, bijesz mnie? Tak, bije mnie, no. A to niecny. Tylko się nie rusza.
Próbuję być szczwany. Dobra, tu jest wejście do tego Holajaman. Nie możemy tu czekać, bo są przeciwnicy, więc niestety szczurki musicie zginąć. Gincie. Ha, ha, ha. Ha, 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 nie mogę trafić. Świetnie. Potion szybki. No. Potion poszedł. I mogę już trafiać. Bum. Ha, ha, ha. Dopełniło się moje przeznaczenie. Nie wiem jakie przeznaczenie, ale cóż. O której godzinie może wstawać słońce? Powiedzmy 6? Coś takiego. Teraz w wakacje to o 5 już wstaję. Okej, otwiera się magiczna bariera, która jest po prostu ścianą. I wchodzimy do klasztoru Holajaman. Zobaczymy, co jest w środku. Ładowanie, ładowanie, ładowanie. To oto, co jest w środku. Okej, schowajmy może broń, bo to tak troszkę nie wypada jednak w klasztorze. Dźwięki się wyłączyły, nie wiem czemu. Może to jakoś dla klimatu albo coś. Dzień dobry. Nie powiesz mi nic? Witam cię, Bogusławo. Mera Milo powiedziała o naszym przybyciu. Możesz ją znaleźć w bibliotece z mistrzem Barelo. To już nam było powiedziane. Pytanie, gdzie jest biblioteka?
I'm waiting.
A nie, są dźwięki, tylko nie słychać w ogóle naszych kroków. Ciekawe czemu. Może właśnie, żeby podtrzymać właśnie tajemniczość tego miejsca czy coś. Ale to jest bardzo ciekawe, bo tylko głosy są. Będę musiał wam umilać tą podróż komentarzem głosowym. Dzień dobry.
You're on your honor. Don't press.
Dobrze, nie będę. Gdzie to jest biblioteka? Witam cię, Melo.
How wonderful. Welcome, Outlander.
Dziękuję ci, Bogusławo, za ratunek. Teraz zostań tutaj w Holajaman z mistrzem Barelo i pomagaj mu z biblioteką. Ale o co tutaj chodzi? Caius. Caius poszedł do miasta imperialnego, powiedział, że został odesłany. Zastanawiam się. Nie wiem, co on myśli. No ja też nie, no bo on przecież był w Ebonheart i to dwukrotnie. Może ma jakiegoś brata, bliźniaka albo coś. Myślę, że jest zamieszany w coś tajemniczego, coś niebezpiecznego. No wiadomo, no. Życie imperialnych nie jest aż tak usłane różami. Miałam nadzieję, że nam pomoże, teraz go nie ma. Nie wiem, co o tym myśleć. Okej. Ona zawsze używa Alsmithy Intervention, ale jak uciekała stąd, z Ministerstwa Prawdy, no to przydał jej się Divine Intervention. Okej, co nam jeszcze możesz powiedzieć? Dagoth Ur, okej, nic ciekawego, nic ciekawego. Chcę te zwoje w końcu, dawaj mi zwoje, a nie. Ty mi możesz dać te specjalne zwoje. Tak, utracone przepowiednie. Okej.
Dostajemy jakieś utracone przepowiednie i to są kopie tych przepowiedni. Okej. Dodatkowo mamy dokument, który nazywa się Kagrenat Tools. Ten dokument wyjaśni mi i innym straszliwy sekret, który świątynia trzyma w tajemnicy na temat prawdziwej historii Trójcy i skorumpowanej natury ich mocy. Okej. Czyli co teraz mam zrobić? Teraz mam iść do Nibani Maesy, czy to prawda? Okej, musimy się zjednoczyć przeciw prawdziwemu przeciwnikowi Dagoturowi. Przeczytamy to Kagrenat Tools, może nam coś to powie. Nie będę tego czytał tak naprawdę, tylko po prostu zobaczę, czy tutaj się jakoś dziennik weźmie. Niestety nie. Może ty mi coś powiesz? Nerevarine Prophecies, Kult, nic. Czyli co, musimy wracać teraz do Maesy, czyli gdzie jest... Tylko gdzie jest Maesa? Mogę być Nerevarinem. Muszę do Nibani Maesy to przynieść, tylko gdzie jest Nibani Maesa? O, to jest pytanie. Sądzę, że dowiemy się w następnym odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Do zobaczenia. Cześć.